Tytuł: Miłość Otacza Opieką. Z wiekiem ucichły wielkie słowa, zbyt lekkie, by nieść ciężar dnia. Nauczyłam się wierzyć w gesty, w spojrzenie, co nic nie udaje.
Herbata o świcie grzeje dłonie i cisza, co nie boli, a koi. To w tym ukrywa się siła, nie w obietnicach bez końca.
Bo miłość przychodzi cicho, siada obok i zostaje. Nie ubliża, nie odchodzi przy pierwszym zakręcie, bo przyszła, żeby zostać na zawsze.
Nie potrzebuje tłumów ani świateł. Jej miejsce jest tu, w codzienności, w drobnych gestach, w prostym byciu. Ona trwa.